Witam wszystkich. W dniu dzisiejszym wylosujemy po 3 tory na wyścigi barażowe do WojolRacing F1 League. Baraże będą odbywały się 5 oraz 6 sierpnia o godzinie 18:30. W naczyniu mam 22 karteczki z torami. Zaczniemy sobie od pierwszej grupy, która jest w piątek. I pierwszym torem będzie Arabia Saudyjska. To sobie odkładamy. Kolejny tor. Kolejnym torem będzie Japonia. Oraz trzecim, ostatnim torem będzie USA. Te tory sobie tutaj odkładamy na bok i przechodzimy do baraży w sobotę. Pierwszym torem będzie Monza we Włoszech. Drugi tor Baku, Azerbejdżan. Oraz ostatni tor, pierwszy z brzegu, będzie to Brazylia. Mam nadzieję, że było wszystko widać na karteczkach. Jeżeli chodzi o więcej wytycznych, to otrzymacie wszystko na Discordzie w sekcji ligi. Powodzenia!